No to szukamy grzybów. Pojechałem sobie na grzyby. <clears throat> Grzybów nie ma. Jest droga. W takiej drodze to by pojeździł autem. No. Fajna droga. Grzybów nadal nie ma. Nagrałem wam jedną sytuację. Jadę w korku, mniej więcej prędkość 20-30 na godzinę, nie więcej chyba, wydaje mi się. I zobaczyłem auto z naprzeciwka, że jedzie. Z kierunkowskazem już, no to lekko, no to chyba puściłem tylko gaz. Mrygnąłem gościowi, gościu wiedział od razu, że z rozpędu może wjeżdżać.
Piękna sytuacja.
Zawsze jak się zatrzymuję do jakiegoś samochodu, to albo potem tego filmu nie mogę znaleźć, albo go nie zapisuję. Nie wiem, czemu tego nie robię.
No i grzybów nie ma.
Ostatnio miałem taką sytuację. Jechałem na jakiejś tam ekspresówce, dwupasmówce 120 na tempomacie. Widzę z daleka trójkąt, auto i gościu oparty. No i tak zaczynam, dojeżdżam, dojeżdżam, dobra, chuj, dojechałem już, hamulec. Zajechałem za trójkąt, gościu przyszedł. Dziękuję, że się pan zatrzymał, paliwo już jedzie. I taka informacja mnie satysfakcjonuje. Wiadomo, każdy mówi dziękuję, ale ten gościu zrobił to specyficzne w sobie, że jak ja podjechałem, to momentalnie on wiedział, o co chodzi, podszedł, podziękował, spoko, jedź pan dalej, kulturka. Bo czemu mnie to tak poruszyło? Inne nieogary to podchodzą, słucham, o co chodzi. No kurwa, to ja się pytam, o co chodzi, stoisz panie na drodze, to powiedz, czy potrzebujesz pomocy, czy jaki chuj. Dobra, żeby nie było, że ściemniam, to sobie zobaczcie, jak się zatrzymuję. I szukam grzybów dalej. Sam nie wiem, czy wolę nagrywać w samochodzie, w plenerze, w domu, w piwnicy. Szukam na razie rozwiązań, dlatego czy wam się bardziej podoba w piwnicy, czy w samochodzie, czy w plenerze, to mi dajcie znak w komentarzach. I stwierdziłem, że skoro tych subskrypcji jest 50, czyli jakieś tam 50 osób mnie ogląda regularnie. Jeżeli ta empatia będzie miała wyświetleń, to zrobię kolejną część. Tak sobie to ustalam. No i grzybów nie ma. Dziura na samochód. Akurat dwa maluchy się zmieszczą. No fajnie się tak chodzi po grzybach, zbiera i w ogóle. No, widać w koszyku kurwa pełno. Dobra, biorąc pod uwagę, że zaczęło padać, to chowam telefon. Kurwa, ja w ogóle tak idę i zamiast się patrzeć na grzyby, czy są, to się patrzę przed siebie. Dobra. To na razie.